Witamy w kolejnym odcinku Pszczele Wieści. Z tej strony Franciszek Zawadzki i...
Jakub Jaroński. Gościmy znów w dworku Zagroda w Brwinowie i opowiadamy Państwu o różnych gatunkach pszczół i stworzeniach im towarzyszących. Podejdźmy może tutaj do pierwszego domku dla pszczół.
A te pszczoły żądlą?
Yy, tak, żądlą, ale człowieka ekstremalnie rzadko. Można powiedzieć, że nie żądlą. Spokojnie można stać przy domku, yy, podziwiać je, jak wlatują, oglądać i nigdy nie atakują człowieka w obronie swojego gniazda, tak jak pszczoły miodne. I czasami też trzmiele. Yy, pszczoły samotne nie mają takiego instynktu silnego. Owszem, jeżeli będziemy próbowali zabić samicę, w rękach ją ścisnąć, to urządli. Natomiast yy, to po prostu nie jest jakiś mocny ból w przypadku yy, tych pszczół samotnych, to tak może trochę szczypać jak komar, ale generalnie no to wiadomo, zwierzę się broni, jak próbuje się je zniszczyć. Natomiast kiedy będziemy kulturalni wobec nich i tylko obserwowali, to nie musimy się niczego obawiać. Także można swobodnie je polecić jako zwierzęta bezpieczne.
Dlaczego w ogóle pszczoły żądlą?
No to jest y, instynktowna reakcja obro- obronna. Y, pszczoły należą do takiej grupy owadów, która nazywa się żądłówki. Żądło wyewoluowało z pokładełka. Bardziej y, pro, pierwotne owady, samiczka ma takie pokładełko, którym z tyłu odwłoka, którym yy, wkłada do pewnej dziurki albo do ziemi jajka, wiesz, na pewną głębokość, żeby było bezpieczne. I z tego pokładełka, pszczoły samiczki już nie mają tego pokładełka, ale z tego pokładełka wyewoluował organ, cały organ do żądlenia, czyli torebka jadowa, żądło, to służy po prostu do obrony. Yy, w jadzie są trucizny, jest kilkaset różnych trucizn, które po prostu pszczoła wstrzykuje innym owadom, bo pszczoły też walczą między sobą, ale również większym zwierzętom, które próbują no, na przykład okraść ich gniazdo. E, wstrzykują jad, jad, żeby się bronić.
A jak nazywają się takie zwierzęta?
No na przykład niedźwiedzie, kuny potrafią rabować gniazdo pszczół miodnych. Te pszczoły, na przykład samotne, które mieszkają w dziurce, mają wrogów w postaci dzięciołów, e, sikorek, różnego rodzaju drapieżnych ptaków owadożernych e, i, i e, Gryzoni, jak myszy i szczury, też potrafią się dobrać do takich gniazd, zwłaszcza w zimę, wiesz. To jest po prostu yy, białko. Tutaj mamy taki, taki domek dla pszczół yy, ziemnych. To się ogrzewa, od da-, daszek się ogrzewa od słońca i tu jest piasek pomieszany z gliną. I to jest dopiero co postawiliśmy. Chyba kiedy to postawiliśmy?
Wczoraj chyba?
No właśnie, więc no, trudno, żeby już coś zamieszkało. Liczymy, że w przyszłym roku coś zamieszka. A, i tutaj taką mamy też uwagę przy okazji, dygresję, że jeżeli robią Państwo jakieś domki dla pszczół, tak jak domki dla ptaków, nie trzeba liczyć, yy, nie ma się co łudzić, że od razu będzie w nich dużo pszczół zasiedlonych. Czasami trzeba poczekać rok, no, aż jakaś pszczoła przyleci i się skusi, ale warto spróbować. Trzmiele normalnie nie żądlą, jak się stoi i im nie przeszkadza. Natomiast no, mają żądło. Jeżeli na przykład rozebralibyśmy to gniazdo, zaczęlibyśmy wyciągać te ich larwy, no to by się wkurzyły. Ale tu jest taka y, szybka, y, która nas będzie chroniła od tego, więc możemy troszeczkę podglądnąć ich życie. To jest konkretnie polski gatunek trzmiela ziemnego. Że normalne one zimują w ziemi, mają norki w ziemi, swoje gniazda mają, a często zajmują norki wykopane przez inne zwierzęta wcześniej. A nawet lubią taki zapach moczu mysiego na przykład. <laughs> Oni właśnie w tej ziemi zimują i też mają, znoszą tam różną, czy korzystają z myszy, wyściełania, prawda, z siana. Więc żeby im było też ciepło. Oni lubią po prostu, żeby było im ciepło, być otoczone, mieć gniazdo z góry i z dołu. Więc w takich sztucznych gniazdach wykorzystuje się na przykład watę, czy inny taki materiał, wiesz, który łatwo po prostu porwać, który tworzy warstwę izolacyjną. Pamiętasz, że ta wata była na, tutaj y, tylko w tym miejscu, one ją rozniosły tak troszeczkę.
A czemu?
O patrz, wczoraj nie było tego, tutaj się pojawiły takie komórki yy, świeże z larwami. Pamiętasz ten film z cyklu życiowego? Zobacz, świeże komórki, tam są po prostu jajeczka.
A gdzie znajduje się teraz królowa?
A gdzieś tutaj pewnie w samym centrum chodzi. No jakby wyszła, to byśmy mogli zobaczyć. A, ale zobacz, że też robotnicy... O, zobacz, jakie malutka. Niektóre są mniejsze, a niektóre większe, to jest ciekawe. Żeby się zabezpieczyć przed tym dzieciołem, który tutaj gdzieś sobie lokalnie mieszka, to na rurki trzcinowe kupiliśmy taki domek, w którym jest solidna krata stalowa, on tego już nie przegryzie i rurki są oddalone. E, dlatego nawet jak wsadzi tam język, to ewentualnie no, zje jedną czy dwie. Natomiast nie jest w stanie wyciągnąć rurki i zniszczyć. Zobacz, tu, tu są dwa pasożyty pszczół, muchówki.
Malutkie bardzo.
No, no i one właśnie e, ten, składają jaja no, w środku w tych w komórkach, gdzie rozwija się larwa. Na wiosnę pierwsze pszczoły Obudzone ciepłą temperaturą, to mniej więcej zaczynają wylatywać po tygodniu takiej ciepłej pogody. To może być marzec, kwiecień, a nawet maj, jak jest bardzo zimny kwiecień. I pierwsze wylatują samce. Przez jakieś kilka dni do tygodnia są same samce. Krążą wokół rurek i czekają, aż się wygryzą samiczki. W międzyczasie karmią się nektarem pierwszych wiosennych kwiatów. Jak tylko wygryzą się samiczki, to co na, do czego przystępują od razu? Ten obrazek co ci przypomina?
No samca i samica.
No czyli co robią? Kopulują, to się nazywa. Pierwsze co robią, kopulują. In, instynkt seksualny samców jest tak duży, że czasami dopadają samiczki, nie pozwalając im nawet na higienę osobistą, bo pierwszą rzeczą, jaką pszczoła chce zrobić po, po wygryzieniu, to jest higiena osobista, mm, czyli po prostu chce się oczyścić i zdefekować. Kopulacja jest też bardzo ciekawa, dlatego że e, zrobiono takie badania, z których wyszło, że że przed właściwym aktem kopulacji jest coś w rodzaju gry wstępnej, mianowicie samiec odwłokiem, odwłokiem wibruje, siedząc na samicy, to może trwać nawet do kilku minut, wibruje tak odwłokiem, wprowadzając w pewien taki trans, można powiedzieć, i głaszcze czułkami. I teraz stwierdzono, że populacja w Niemczech, chyba z tego co pamiętam, populacja w Wielkiej Brytanii i jeszcze z jakiegoś innego kraju europejskiego, we wszystkich samce, znaczy w różnych populacjach samce odrobi, charakteryzowały się troszeczkę innymi częstotliwościami wibracji. I teraz okazało się, że samica z własnej, że samica z tej populacji rodzimej dla tych samców najbardziej preferowała te wibracje od, swo od swojskich samców, prawda? Czyli co to znaczy preferowała? Im dłużej, im samiec był efektywniejszy dla niej w tych wibracjach, tym ona chętniej oddawała mu się po prostu w tej kopulacji. No bo trzeba przyznać, że bardzo często ta kopulacja nie, znaczy próba właściwie kopulacji nie kończy się powodzeniem. Samica po prostu odlatuje, te samce tam się walczą między sobą. No, no trzeba trochę mm, poświęcić uwagi tej samicy, żeby ona y, wyraziła zgodę, w cudzysłowie oczywiście, na populację, na kopulację. No i właśnie to jest taka, taka ciekawa sprawa, że drobna różnica w częstotliwościach drgań powoduje, że można, że jeden samiec może być efektywniejszy lub nie. Jak, jak kopulacje się udały, no to niestety <laughs> samce spełniły swoją rolę, no i kończą żywot swój, umierają, krótko mówiąc, a samiczki zaczynają zbierać intensywnie pyłek z kwiatów. Często tym kwiatkiem jest też mniszek lekarski, dlatego tu mamy mniszek lekarski. Eee, no, latają bardzo intensywnie. Po co?
No żeby zrobić jak najwięcej jajek i przygotować jak najwięcej nektaru.
I pyłku dla swoich lag, głównie pyłku. Jak tu można wyczytać zresztą w tej tablicy, mm, Żeby zgromadzić w jednej komórce dla jednej larwy, dla swojego dziecka pakiet pyłku pszczelego, samica musi odbyć trzydzieści czterdzieści lotów. A zapyla ponad sto kwiatów w Polsce, samica murarki ogrodowej. Także i na każdy pakiet pyłku musi odbyć trzydzieści czterdzieści lotów. Także możemy zobaczyć, jakim jest efektywnym zapylaczem, prawda? A dlaczego takie zapyla, zapylanie jest ważne w ogóle dla gospodarki człowieka? Zobacz, jak dużo jemy owoców. Jedna trzecia żywności jest produkowana dzięki różnego rodzaju zapylaczom. Znaczy zapylacze biorą w tym udział, w tym procesie, prawda? Więc dlatego na przykład w tych szklarniach są, są używane trzmiele. Wciąż dużo bardziej efektywne i tańsze jest użycie zapylaczy niż na przykład ręcznie człowiek miałby to robić. A polepszają plon dzięki temu e, krzyżowemu zapłodnieniu roślin i, czy, i czynią ten plon też zdrowszy. Na przykład jabłka, które są e, efektywnie zapylone przez różnego rodzaju zapylacze, są po prostu dłużej wytrzymują później w chłodni na przykład i tak dalej. Także no, yy, zaniedbanie na przykład zapylaczy spowodowało, mogłoby spowodować jakieś duże ekonomiczne szkody dla gospodarki państw.
A co tutaj robi samica?
Tutaj już yy, jak uzna, że nazbierała dostateczną ilość pyłku dla, w tej, w tej komórce, tu jest właśnie ten murek, no to składa jajeczko. Po złożeniu jajeczka zamurowuje, zamurowuje ten pyłek i lata dalej. I tak yy, później w tej dziurce robi następną komórkę, a jak za, zapełni całą, to kończy takim ostatecznym murkiem i leci dalej. Yy, chyba że już jest bardzo stara, no to niestety w końcu i na nią przychodzi pora i wymiera. Samice wymierają mniej, mniej więcej tak e, do końca czerwca żyją. E, później mamy, później larwa intensywnie żywi się tym pyłkiem, szybko rośnie, bardzo szybko rośnie. W ciągu miesiąca jest już gotową e, larwą do przepoczwarzenia się. Zamienia się w poczwarkę, przędzie sobie kokon, tam się przepoczwarza i później jako dorosły owad, akurat nie, nie, ale to dopiero następny rok, e, jako dorosły owad e, przezimowuje w stanie hibernacji.
Wygryza go.
No i mamy zamknięcie cyklu i z powrotem mamy następną wiosnę, gdzie te, te osobniki, którym udało się w ogóle przeżyć, bo w międzyczasie przecież mogą być zjedzone przez drapieżniki, jak już mówiliśmy, zaatakowane przez pasożyty. No, te, którym się udało, wiodą, przeprowadzają populację przez następne pokolenie. I tak życie się toczy nieustannie. Tutaj akurat była taka większa dziurka i fajnie możemy zobaczyć mm, te komórki, które zrobiła murarka. To wszędzie to są właśnie jej murki. I w tym, w tym, w tej dziurze były cztery komórki. I te żółte to są jeszcze pozostałości pyłku.
Tutaj mamy zdjęcie kopulujących murarek, a tutaj właśnie za mm, rurki. Niektóre są jeszcze nie zapełnione, a niektóre są już zapełnione i y, o tym świadczy taki murek na końcu.
Czym one zaklepują tą rurkę?
Yy, murek jest, yy, składa się głównie z gliny yy, zlepionej ich śliną. Stąd w ogóle nazwa murarki. Po angielsku Red Mason Bee. Więc spróbuj ułożyć, od zaczynając od góry, cykl życiowy murarki ogrodowej. Ok, czyli co tutaj mamy?
Tutaj o.
Kopulująca parę murarek, tak? Eee, rośliny, które zapyla, jak na przykład śliwy i pomidory. Czy... Nie, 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 to jest...
Nie.
A właśnie.
O.
Tutaj akurat samica pszczolinki na kwiatku, czyli zapylanie. Tutaj mamy komórki z jajkiem i puste kokony, czyli następny rok, w których wygryzło się następne pokolenie. Tutaj mamy e, co?
Szerszenia.
Szerszenie, czyli mamy królową szerszenia, która zakłada gniazdo, założyła gniazdo. Ona akurat nie buduje wosku, tylko e, z celulozy zmieszanej ze śliną. Z celulozy, czyli z włókna takiego roślinnego. Zbiera takie małe gałązki, próchno. E, szerszeń w odróżnieniu od pszczół, jaki tryb życia prowadzi? Czym?
Drapieżny?
Tak, jest drapieżnikiem, między innymi poluje na pszczoły. Dlatego chciałem tutaj to pokazać, jakie są relacje z innymi owadami. I zanosi swoje e, upolowane pszczoły, między innymi, żeby karmić swoje larwy. Też taki sześciokątny komórka, zobacz. <clears throat> Jedziemy dalej. <clears throat> Mamy pszczoły y, miodne.
Miodny.
Pszczoły miodne w odróżnieniu, zobacz, od y, murarek, i są, które są brzuchozbieraczkami, y, czyli zbierają y, pyłek na szczoteczkach brzucha, odwłoka. Widziałeś, prawda? Mają takie ubrudzone pupy tym pyłkiem. Natomiast pszczoły miodne zbierają pyłek na odnóżach. Koszyczki pyłkowe mają na odnóżach. Podobnie jak trzmiele zresztą. Więc tu jest pszczoła z tym pyłkiem, tu jest gniazdo pszczoły miodnej, które no, tych pszczół jest tam dużo, więc jest dużo strażniczych, które pilnuje wejścia do tego gniazda. Pszczoła pobierająca nektar z kwiatów miododajnych i co dzięki niej otrzymujemy?
Miód.
Rodzina trzmiela ziemnego, i osobnik trzmiela, którego mogliśmy tam obserwować, używany do zapylania między innymi śliwy i pomidorów. Tak wygląda gniazdo trzmiela, jakbyśmy usunęli tą watę. Czyli są komórki świeże z, z jajami i komórki otwarte, w których zgromadzony jest pyłek i tu jest na przykład pyłek, a tu pewnie nektar. No i co y, dzięki <laughs> tej relacji przyrodniczej, co uzyskujemy na końcu? Smaczne pomidory i smaczne śliwki. Lubisz te owoce?
Co to jest?
To jest ulik obserwacyjny. Trochę tak tutaj oszukujemy pszczoły, żeby je podglądać od środka i gniazda. Mianowicie polega to na tym, że są tutaj, yy, zobacz tutaj, też takie dziurki dla nich odpowiedniej wielkości, ale w środku są probówki, Normal, czyli ze szkła w środku te, te dziurki. Normalnie by tam, gdyby to było na zewnątrz, to oczywiście nie, nie zasiedliłyby tych dziurek, bo one instynktownie poszukują ciemności do założenia gniazda. Natomiast dzięki, to jest w tym momencie ciemne, ale dzięki otwarciu możemy podejrzeć, na chwilę otworzyć i z...
A to one nie widzą w ciemności, czy widzą?
Nie, one no w ciemności nie da się zobaczyć. One po prostu por, yy, porozumiewają się feromonami, czują, można powiedzieć. Odczuwają po prostu innymi zmysłami, ale dzięki temu możemy zobaczyć, jak odpoczywają. Tutaj pszczoła naniosła świeży pyłek, a tutaj złożyła, zobacz, złożyła yy, i zamknęła już pierwsze komórki i widać nawet jajko, jak się przypatrzysz. Spójrz tutaj.
Widać, takie przezroczyste.
No, a to, to jest też fajne, że zobacz, jak niektóre pszczoły odpoczywają, normalnie tak na grzbiecie się kładą, jak ludzie trochę, opatrz, ta normalnie leży, nie? Fajne to jest. A tutaj, tutaj w zeszłym roku akurat było gniazdo innego gatunku, prawdopodobnie jakiejś misierki, która no w lipcu.
A dlaczego,
O, mamy inną samicę, która, która próbuje.
a dlaczego samica jest wie, y, większa od samca?
Wiesz co, yy, też nie wiem, czy to jest dobre pytanie, dlaczego. Po prostu no tak yy, je ukształ-, tak ukształtowało je dobór płciowy w ewolucji, że widocznie te samce, które miały mniejsze, miały przewagę, a te samiczki, które były troszeczkę większe od samców, też miały przewagę.
Odwrotnie, y, jak u nas.
No tak, w tym przypadku tak. I to by było chyba na tyle w kolejnym odcinku Pszczelich Wieści. Po, z tej strony
Franciszek Zawadzki.
i Jakub Jaroński nadajemy z dworku Zagroda z Brwinowa. Do widzenia, pszczoły.